Baczność! Działy, spocznij! Działy, baczność! Prawo! Patrz!
Czołem, strzelcy!
Czołem, panie komendancie! Baczność! Działy, spocznij! Baczność! Do hymnu!
Przewodem złączy się z narodem.
Baczność! Odpocznij. W chwili obecnej wystąpi apel poległych z okazji Święta Wojska Polskiego oraz pierwszej rocznicy utworzenia jednostki wojsk strzeleckiej 3057. Proszę o odczytania apelu poległych pana inspektora Rolaka.
Mieszkańcy Jaworzna, żołnierze i strzelcy, rodacy, stajemy do uroczystego apelu z okazji pierwszego Jaworznickiego Święta Wojska Polskiego, aby oddać hołd znanym i nieznanym żołnierzom polskim tworzącym zręby polskiego państwa i poległych stojąc na straży niepodległości Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej. Do was wołam, mężni wojowie spod Cedyni, waleczni rycerze spod Płowców, bohaterowie grunwaldzkiej Wiktorii, husarze z pól chwały Kirchholmu i Głuszyna, obrońcy Jasnej Góry oraz zwycięzcy spod Wiednia, którzy daliście ojczyźnie moc i chwałę. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam konfederatów barskich, niezłomnych obrońców Konstytucji 3 maja, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych Nocy Listopadowej, walecznych żołnierzy Powstania Listopadowego oraz powstańców styczniowych. Was, którzy przed mocą nie ugięliście szyi. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam żołnierzy polskich formacji wojskowych walczących w I wojnie światowej. Do was wołam, strzelcy, sokoli, skauci, którzyście stanęli na wezwanie ojczyzny, gdy nadeszła pora, aby na szale europejskich losów rzucić szablę polską. Wzywam legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji i Błękitnej Armii we Francji, którzy rzucili na ofiarny stos ojczyzny swój życia los. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam powstańców wielkopolskich i bojowników trzech powstań śląskich, strzelców Samodzielnego Pułku Związku Strzeleckiego walczącego w trzecim Powstaniu Śląskim. Wołam obrońców Kresów Południowych i Kresów Wschodnich, dzielne Orlęta Lwowskie, młodzież szkolną i akademicką. Was, którzy z największym poświęceniem wykuwaliście granice odrodzonej Rzeczypospolitej. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam was, legendarni obrońcy Polski i Europy przed nawałą bolszewicką, którzy daliście przykład światu, jak należy walczyć o niezawisłość ojczyzny i sławić polskie oręże. Stańcie razem z nami, ułani spod Komarowa, obrońcy Warszawy, Radzymina, żołnierze Dywizji Górskiej z Nadwieprza i żołnierze z Nadniemna. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam bohaterskich żołnierzy kampanii wrześniowej, którzy własną piersią powstrzymywali przeważające siły nieprzyjaciela, mimo zdrady sojuszników i haniebnego sowieckiego ciosu w plecy. Stańcie tu razem z nami, nieugięci obrońcy Westerplatte, Wizny, Grodna, Lwowa i Warszawy.
Do was wołam, żołnierze spod Mokrej, z nad Bzury, spod Szacka i Kocka. Stańcie do apelu! Do was wołam, żołnierze Polskiego Państwa Podziemnego, członkowie organizacji Orła Białego, Związku Walki Zbrojnej i Armii Krajowej. Was, którzy nie upadliście pod jarzmę okupantów. Do was wołam, partyzanci i powstańcy warszawscy, którzy rzuciliście się do beznadziejnej walki, pokazując światu wartość polskiego honoru. Wzywam żołnierzy polskich sił zbrojnych walczących poza granicami kraju, bohaterów spod Lagarde, Narwiku, Tobruku, Monte Cassino, Falaise, Arnhem. Do was wołam, bracia marynarze i lotnicy, którzy w bojach na morzu i w powietrzu wykuwaliście chwałę polskiej bandery i biało-czerwonej szachownicy. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wołam wszystkich żołnierzy polskich, ofiary sowieckiego i niemieckiego totalitaryzmu. Wzywam was, oficerowie i żołnierze Wojska Polskiego, Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariuszy Policji Państwowej i innych służb państwowych, podstępnie wymordowani w Katyniu, Charkowie, Miednoje, w Bykowni i innych miejscach kaźni na nieludzkiej ziemi. Wolna ojczyzna nigdy nie zapomni o waszym męczeństwie. Stańcie do apelu!
Zginęliśmy to zwycięstwo!
Wzywam wszystkich żołnierzy wyklętych, niezłomnie walczących z sowieckim okupantem w organizacji Wolność i Niezawisłość, Narodowych Siłach Zbrojnych, Narodowym Zjednoczeniu Wojskowym, którzyście nie złożyli broni i do końca walczyli o prawdziwie wolny kraj. Wzywam żołnierzy podporucznika Kazimierza Curyło, pseudonim Znicz, dowódcy oddziału WIN w Jaworznie oraz pozostałych oddziałów toczących beznadziejny bój ze zniewoleniem na jaworznickiej ziemi. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego, którzy nie szczędząc ofiary krwi i życia, w imię pokoju oraz walki o godność człowieka pełnili służbę w misjach wojskowych w różnych regionach świata, na Bałkanach, w Kosowie, Iraku, Afganistanie. Stańcie do apelu!
Polegli w walce o pokój!
Stańcie razem z nami, najwyżsi przedstawiciele państwa polskiego, polegli pod Smoleńskiem w najbardziej tragicznej i bolesnej dla narodu katastrofie. Wołam zwierzchnika Sił Zbrojnych, prezydenta Lecha Kaczyńskiego oraz ostatniego prezydenta Rzeczypospolitej na wychodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego, którzy zginęli, wykonując swój patriotyczny i urzędowy obowiązek oddania czci męczennikom z Katynia. Wzywam poległych na służbie dowódców wszystkich rodzajów sił zbrojnych oraz poszczególnych szczebli dowodzenia. Generała Franciszka Gągora, szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generała dywizji Tadeusza Buka, dowódcę Wojsk Lądowych, generała broni pilota Andrzeja Błasika, dowódcę Sił Powietrznych, wiceadmirała Andrzeja Karwetę, dowódcę Marynarki Wojennej, generała dywizji Włodzimierza Potasińskiego, dowódcę Wojsk Specjalnych, generała broni Bronisława Kwiatkowskiego, dowódcę operacyjnego Sił Zbrojnych, generała brygady Kazimierza Gilarskiego, dowódcę garnizonu Warszawa, biskupa generała dywizji Tadeusza Płoskiego, biskupa polowego Wojska Polskiego, arcybiskupa generała brygady Mirona Chodakowskiego, prawosławnego ordynariusza Wojska Polskiego i księdza pułkownika Adama Pilcha, ewangelickiego biskupa wojskowego. Stańcie do apelu! Cześć i pamięci! Rodacy, czynów i imion żołnierzy, którzy dali życie w walce o niepodległość, nie zapomnijcie. Niech rozsiane po całej Polsce i świecie, znane i bezimienne mogiły żołnierzy polskich będą świadectwem dziedzictwa tradycji i bohaterskich czynów ojców naszych. Niech utrwalone w naszej pamięci będą dla nas źródłem siły i wierności Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Chwała bohaterom!
Cześć i pamięci! Cześć i pamięci! Cześć i pamięci!
Proszę o przygotowanie wieńców do złożenia przed pomnikiem. Dla wszystkich będzie uwaga, po złożeniu wieńców zostanie oddana salwa honorowa armat, dlatego proszę przygotować się na huk. Złożeniem wieńców zakończyła się pierwsza część naszej uroczystości. Apel poległych. W chwili obecnej przechodzimy do drugiej części. Drugiej części.